A fabułę to widziałem, że ktoś przeszedł chyba w 14 albo 12 części. To nie były jakieś tam długie odcinki też, nie? To mówię sobie, no fabuła pewnie będzie krótka, dlatego lepiej zrobić sobie to na 100%, no ale no... Jakbym taką grę ominął pod względem zrobienia tego na 100%, to byłbym naprawdę głupi. Nara. Dobra, nara. Ty kutasie pierdolony. Wypierdalaj! Ej, co jest? No, wicher był. Typie, zablokowałeś dosłownie najlepszy rodzaj strzału, jaki mogłem mieć w życiu. <laughs> Debil, co się wywalił. Chyba z tych schodów, ale próbował uniknąć <laughs> w złą stronę.
Keep an eye out. No surprises.
Jak mi przykro. Co jest? What the fuck? Co jest ze mną? No nie przesadzajcie. Przecież tu nawet żadnego wichra nie ma. Jeszcze coś wybuchło. Nie mam pytań. Byleby mnie nie zrzuciło stąd. O matko! Się wystraszyłem. Nie sądziłem, że ktoś mi wyjdzie z tej pryczy. <clears throat> Dobra, zeżrejmy coś w końcu.
Nie mam jak napełnić manierki, jak już mam i tak całą pełną.
The rulers here, they frown upon the righteous and
Dobra, chodźmy tu.
they throw pure acolytes like Chumbucket from the city walls.
I tak jeszcze do twierdzy Smażyciela będziemy musieli jechać,
Will not share their wealth with nobody, even if it would mean the becoming of a supreme car worth so much more than that precious town of crud and mud.
bo trzeba zrobić jeszcze projekty, nie? I tak muszę jechać tutaj. Albo nie? Dobra, jedziemy tędy. Będziemy akurat tutaj przejeżdżać. To chodźmy tutaj. <clears throat> Jak już mamy jechać normalną trasą, to...
Airmobile! She flies!
Czemu mi to tak wolno jedzie? No... Jechałem w gorszych piachach, ale tutaj... Okej. Warto było w ogóle coś takiego robić, nie? <clears throat> No ale co? O Boże, my jeszcze do Czarnego Miasta mieliśmy iść. To chodźmy tam teraz. Tutaj najwyżej się tepniemy do tego posterunku obserwacyjnego. Ale kurde, nie wiem, czy ja zdążę. Dobra, wiecie co? Zrobimy już to po prostu. I ja zrobię cięcie najlepiej. Bo zanim ja dojadę do tego Czarnego Miasta, to mi też trochę zejdzie. A nie chcę przedłużać odcinka. <clears throat>
I thought I saw it glint.
No kurwa. Nie.
Oh, do not tango with Schumann the Saint!
Tu też byłem.
Come here. That the best you can do?
Come close so I can kill you! You roadkill scum! You're no match for Lotus.
Dopiero teraz przypomniałem sobie, że mam furię aktywną. Ten, co mnie kamieniem rzuca. Uff! To zabolało, nie? Szmato! Chodź tu. Dobra. Typie, daj mi tą broń, bo chyba nie umiesz jej używać. <clears throat> O. Wyręczę cię. Tak to się powinno robić. Bum. Dobra. Weźmy ten złom. Wow, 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 typie, typie. Proszę mi stąd iść. Do widzenia. Bum. <clears throat> Ten, co się zablokował. Ty, ale tu już nie ma żadnego. Dobra. Wszystko splądrowane w 100%. Zaliczyłem wszystko. Bum.
You wanna go for it out there?
Dobra. Trzech się zabiło, to wystarczy.
Tak uwielbiam tych noży używać, naprawdę. Jedna z lepszych rzeczy. Bo... Adios! Dobra, jeszcze jeden został złom tutaj do zebrania. Tylko nie ma. <clears throat>
Gastown is the center of all power. The center also of dread and misery. I lived here once and almost died for it.
Nie, tam nie ma chyba. Nic. Dobra, słuchajcie. Jadę tam do Czarnego Miasta, zaraz do was wracam. Dobra, słuchajcie, jestem z powrotem.
I wish you luck, but it's not.
Wjechałem sobie do tego Czarnego Miasta i zostały nam tutaj dwa miejsca poszukiwań. Tutaj mam aż 11 złomu i 2 strzępki historii. I tutaj jeszcze jeden strzępek historii i 7 złomu. Jeden już gdzieś tam sobie podczas fabuły.
Sorry.
Ale słuchajcie, musicie sobie skręcić w prawo, bo ja idę teraz do tego miejsca poszukiwań, co było po prawej stronie na mapie. <clears throat> Niestety biegać tu nie mogę. Ale ta droga jest dosyć długa, bo zanim zacząłem w ogóle ten odcinek, to byłem tutaj i sprawdziłem, czy w ogóle można tam dojść. Można, ale nie jestem pewny w 100%, że to akurat prowadzi do tego miejsca poszukiwań. Ale z tego co widzę, to tutaj złom mamy. I to jeszcze przed dojściem na miejsce poszukiwań. Więc musimy się tu rozglądać.
Boże, jak w labiryncie jakimś, nie? Nie, ja się chyba cofam, wiecie? Chociaż... Stąd przyszedłem. Poszedłem chyba tam w dół. A tutaj mnie nie było. Chociaż? Czekajcie. Nie no, tam też nie mogę przejść. A pierwszy raz widzę te drzwi. Chcę jeszcze zobaczyć coś. Ale widzę, że tu też wszystkie projekty mamy. Już chyba szybciej przejdę tymi przewrotami. O, strzępek historii. W rzeźbie uchwycono esencję postmodernistycznych warstw socjopolitycznych, a także wewnętrzny krajobraz miejskiego outsidera. Widać w niej głębię potrzeby bezpieczeństwa w coraz bardziej wrogim świecie oraz niezwykły w swej potędze dowód na nasz brak skromności.
Oh, it's a world of critics. I wonder how I would be judged today.
Okej, ale mogę się założyć, że gdzieś już pominąłem ten złom. Chociażby jeden. No za dobrze by było. Boże. O. Latarkę chciałem sobie odpalić właśnie.
O, to wejście tutaj otwierałem. No tutaj w sumie jest i tak zamknięte. Dobra. 7 na 11. A, okej. <clears throat> Powoli, powoli. Czasami żałuję, że nie zbierałem wszystkiego na bieżąco. Serio. Teraz totalnie nie wiem, gdzie ja idę. Ale idę tylko bardziej w dół, więc no nie wiem, czy to jest dobre.
A, bo ja tutaj wychodzę. Dobra, słuchajcie, jestem z powrotem. Ogólnie pewnie już widzicie, że to miejsce poszukiwań zostało podzielone na dwie części, bo się przeliczyłem, ale słuchajcie. Po zrobieniu zadania Wielki Wódz odblokowywuje się wam to część. Nie wiem, dlaczego to miejsce poszukiwań jest rozdzielone w taki beznadziejny sposób. No ale mnie w tej grze już nic nie zdziwi. Tak szczerze mówiąc. O. Dobra, tu złom mamy cały. Oj, strzępek historii jest. Tylko prawdziwe pieniądze. Wszystkie maszyny są popsute, nie przyjmujemy kart płatniczych. No i miejsce splądrowane w 100%. Niam. Robaczki. No jeszcze tutaj muszę dotrzeć. Ale szczerze, nie wiem w jaki sposób. Dobra, słuchajcie, jestem z powrotem. Nie musicie nigdzie dalej jechać, wystarczy, że sobie wyjedziecie tutaj. Tutaj oczywiście na minimapie pokazuje co innego, na zwykłej mapie pokazuje co innego. I komu tu teraz wierzyć, nie? Ale dobra, to jest właśnie tutaj. What?
Okej. Nie wiem, co ja tam mogłem złapać. Bo wiecie, podzieliłem ten epizod, znaczy ten odcinek na dwie części z tego względu, że właśnie on jest długi. Po tym zbieraniu będę musiał jeszcze pójść do twierdzy Smażyciela. No i ogarnąć sobie ulepszenia, jakby nie patrzeć. O, siema. Spieprzaj. <laughs> Ez. Dobra, kolejna skrzynia. I strzępek historii. U, modliszka. One przejmą całą planetę, stary. Spójrz na tę małą dziwaczną główkę.
Yeah.
<laughs>
Those insects were good eating. Yeah, they ran out too.
No Boże. Miejsce splądrowane w 100%. Proszę bardzo, mamy wszystkie miejsca poszukiwań na wysypisku zrobione na 100%. No i teraz chodźmy do twierdzy Smażyciela, żeby sobie wykonać wszystkie te projekty.
The flame will deliver, not the lies of illusionists.
Dobra, mamy zbiornik na wodę. Rozbudowano twierdzę. Nie widzę różnicy.
First the gas, and now the betrayal. The fire god really favor us?
Ekipa sprzątająca. Przyda się tutaj na tym obszarze.
Got a big full of nights to call on that.
Ekipa złomiarzy mi niepotrzebna, ale i tak to zróbmy dla świętego spokoju. I znowu się zmienia. <laughs> Wow, znowu nie widzę różnicy. Super. Bardzo mi się podoba. Coś jeszcze tutaj chyba było.
You should be careful. If they knew who you are, what you did to Stenko.
Farma czerwi jeszcze. Zdrowie Maxa jest automatycznie uzupełniane po wejściu na teren twierdzy. Boże, widzicie te paski na dole? Masakra. Nie wiem, to chyba te lampiony przybyły. Jedyna różnica chyba, którą widzę, chyba że to też było na samym początku, ale dobra, słuchajcie. Z tych miejsc poszukiwań to by było na tyle. O, tak to się prezentuje. No w następnym odcinku pewnie zobaczycie misję albo wyścigi śmierci. Chociaż nie, w sumie to nie.
Zobaczymy, co będzie w następnym odcinku. Tak więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Zapraszam do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku z Mad Max.
Stay here, protest.